Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z tej strony Król Gier i dzisiaj, jak widzicie, jest update w Steal a Brainrot. Więc teraz tak, pierwsze, zakręcimy sobie kołem. Miejmy nadzieję, że coś dobrego wypadnie. No, 175 tysięcy. To nawet fajnie. I teraz tak, jest lawowy event. Przed chwilą spadały meteoryty, ała. Przed chwilą spadały meteoryty. Padał deszcz i jakby brainroty się świeciły i jeszcze tam w ogóle jest jakaś otwarta baza chyba. Nie, nie wiem. I co? I jeszcze było coś innego było. A, Bombardilo Krokodilo latał. Więc nie wiem, co się dzieje na tych eventach. I teraz tak. Dzisiaj naszym celem jest zdobyć jakieś dobre brainroty i zobaczyć, co będzie na tym update'cie. Więc no, więc gramy. Uuu. Czemu ten orangutini ananasini? Znaczy ten. Nie, Gorillini watermelon drill, no, drill. Dziwna nazwa. Przez tego prawie się nie da. Tego się nie da nawet prawie przeczytać. No, to co to? Co to jest za nowy brainrot? <gasps> Co to jest? Co to jest? Sigma Boy? Dodali wreszcie tego brainrota. O nie, no i teraz jest... Aha, teraz pada śnieg i jeszcze jest glitch event. No świetnie. Nie no, nie wierzę. Teraz tak. Spróbujemy jednego mita zrobić. A mianowicie będzie to taki z zatrzymaniem brainrotów, więc zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Powinienem tutaj stać. I teraz rzucimy stół. O nie, za daleko, za daleko. Teraz tutaj bardziej. Rzucimy stół. I teraz powinniśmy... O, nie. Nie, to się nie udało. Będę musiał to zniszczyć. Nie mogę tego zniszczyć. Ajej. Jedni mogą wiedzieć, o co chodzi. Rzuca się stół, a później na ten stół kładzie się wieżyczkę i kto mi się tam czai pod bazą? <clears throat> Nie będzie mi tu się czaić. Jeden. Dobra. O, mam znowu wieżyczkę, to idziemy tam. Idziemy tam. O, patrzcie, kto idzie. Rino Tosterino. Więc teraz tak. Rzucamy stołem. O, idealnie. I teraz z pierwszej osoby... Ła. Nie, no i nie ma tego stołu. Rzucamy. O, idealnie się położył. I teraz tak. I teraz... Nie, no nie ma tego stołu. Przestańcie mnie bić! A, już mam dość. Uwaga. Mam ten stół. I teraz... No naprawdę możesz... Bo cię zaraz... Dobra, nie. Nie robimy tego, bo tu... O, patrzcie, ta sahur. Taki zgliczowany. Nie będziesz mi tu się czaić. Dobra, nieważne. Może tutaj zadziała chociaż. Tu może nikt mi nie będzie przeszkadzać. Świetnie. Dobra, czyli tak. Aha, bo jak to jest, to tutaj to nie zadziała. To poczekajcie. Ja położę tą wieżyczkę na razie tutaj, żeby nikt mi nie próbował wchodzić. Ja nie wiem. Ten stół musi się nie dość, że idealnie ustawić, to jeszcze musi być taki długi czas, żeby mi starczyło. No co znowu ode mnie chcesz? O, jakieś powiadomienie jest. Poczekajcie. Nie, myślałem, że mam jakiegoś gorszego od tego i sobie... Czemu mi się to ciągle nie udaje? Dobra. Nie, no nie wierzę. Może teraz? Chociaż... Tu? Nie, no nie wiem. O nie, nie będziesz mi kradł. Nie będziesz! Rozumiesz? Nie będziesz. Nie będziesz. Gdzie on jest? Wypadaj mi z bazy. Ha. Ale wypadł. Dobra, może spróbujemy może jeszcze tam z przodu, bo to widziałem, że tylko z przodu widziałem, że to działa, więc nie wiem. To ja może tutaj tak.
Nie, było. Kurka. O, tak, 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 tak. Teraz. Nie, nie. Bo to trzeba zrobić z pierwszej osoby. To się da zrobić chyba na komputerze tylko. W ogóle 6 minut albo 5 minut, o 2 minuty. Nie wiem czemu, ale chyba 5 minut tego odcinka zajmowało nam robienie tej rzeczy. Więc to było dziwne, ale dobra. Może tu, tu. Czemu świat nie może być tak, tak piękny? Świat nigdy nie był piękny. Ała, ała. Dobra, i teraz? No bo mnie za chwilę... Ale patrzcie, omijają. Nie wiem. O jedna minuta coś pisze admin. Coś, że jedna minuta. Nie wiem, o co chodzi, bo nie czytałem tych powiadomień. Nie wiem, może... O, w ogóle 5 minut zostało do końca tego lawowego. A ja zbieram teraz na... Teraz zbieram na 5... 4, no tak. 5 bilionów i na Cocofanto i muszę mieć Cocofanto Elefanto, żeby mieć kolejnego rebirfa. W ogóle mam tego nowego. Chociaż w sumie on nie jest teraz nowy. Jak teraz wyszły te nowe. Ej, chwila, indeks. Było 69. 76. Są jakieś nowe. Oj, tako. Tako. I są jakieś nowe postacie. Co to jest? Co to jest? To będzie... Ech. Co to jest? Dziwne. Patrzcie. 12 nowych brainrotów admin pisze. Chyba, tak mi się wydaje. Chyba tak mi się wydaje. Znaczy, nie chyba, tylko tak mi się wydaje. Patrzcie. Boneka Ambalabu z tym. Co się w ogóle stało z tym stołem? Może teraz spróbujmy, tylko za ile mi się baza? Dobra, za 77 sekund. To tam dobra. Teraz próbujemy, jak tu prawie nikogo nie ma. Za daleko, za daleko. Jakby wyleciał jakiś secret.
Jakby wyleciał jakiś secret, to był... O, teraz jestem z pierwszej osoby. Dobra? Tylko no to teraz to się nie udało. Dobra, mogę jeszcze raz. O, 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 o! Proszę, proszę. Nie! Bo to normalnie by zatrzymało brainroty i by było fajnie, i by był taki złączony brainrot, ale mi się to oczywiście nie udaje. Czemu? Dlaczego? Dobra, z pierwszej osoby. O! Krabowy! Krabowy event! Co tu się dzieje? Jeszcze Lucky jest! Jeszcze Lucky event. Jo, nie wierzę. Ile tu się rzeczy dzieje naraz. Za ile mi się baza odblokuje? A, to jest klon. Tak, to jest klon. O, patrzcie! Dwóch Chimpanzini Bananini obok siebie. Ale jakie są te nowe brainroty? Co? Co? Co w ogóle tu się dzieje? To jest Sigma Boy? To jest ten nowy? Tak, to jest ten nowy. Co tu się dzieje? O nie, ktoś mi może ukraść. Czemu ja tańczę? Ludzie, no. Jak tak można? No i bazy nie O, mogę. Myślałem, że nie mogę zablokować. Ała, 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 ała. Ale zobaczmy. O. Co to jest? Jakiś nowy jest. Jakiś ten jest nowy, rzadki. Jakiś jest taki, epicki. Epickie są dwa. No jestem ciekawy. O! Teraz jeszcze Bombardilo Krokodilo. Pewnie lata. Tak, lata teraz. Teraz są kraby. Teraz pada śnieg. Teraz co jeszcze? Teraz dostają oświecenie. Teraz jest jeszcze Lucky Event i teraz jest jeszcze lawowy event jeszcze przez minutę. Co tu się w ogóle dzieje? A ja chcę te nowe brainroty. Jestem ciekawy, jakie to mogą być. Czy ten ma Cocofanto Elefanto? Nie ma Cocofanto Elefanto. Ten ma Cocofanto. Ma Cocofanto Elefanto. Ale ten event jest dziwny. <gasps> Sigma Boy. Dobra, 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 dobra. Co tu pisze w ogóle? Dobra, nieważne. Nie przejmujmy się tym. No i teraz... O, za jedną sekundę coś wyjdzie nowego. A, Chimpanzini Bananini, no świetnie. Co w ogóle tutaj pisze? Ja nie wiem.
Ja się tak za bardzo nie znam. Legendarny. Legendarny Glorbo Fruto Drillo. Tylko szkoda, że nie dostał żadnego. Na razie. Ała! Co to było? Teraz jest jakiś event? Nie, jak się skończy. O nie. Koniec lawy. Teraz jest koniec krabów. Ja nie wierzę. Ale teraz się dzieje. Ale jestem naprawdę ciekawy tych innych brainrotów. Oj, bo naprawdę to, te nowe. <gasps> Cocofanto elefanto, cocofanto elefanto, cocofanto elefanto. Szybko. Nie, nie, nie. Opuść, opuść, nie. Nie, no nie wierzę. Ała, ale się uderzyłem. Ej, jest lawa. Jest lawa. Tu jest lawa jeszcze. Ej, ale zobaczmy, czy tu są te nowe postacie. Są? No pewnie powinny być, bo moim zdaniem tak w jednym momencie powinny wszystkie tutaj wejść. Ajajaj. Dobra, indeks. Czyli są. Ale co to jest w ogóle? Ja nie wiem. O nie, moja baza, moja baza. W ogóle teraz można teraz można chyba niszczyć swoje brain... Jakby można zabierać swoje brainroty. Patrzcie. O. Patrzcie. Ale mogę też sobie odłożyć. Więc to jest fajne. Ale dajcie te nowe brainroty. W ogóle. Teraz jaki jest event też na tym. Poczekajcie. Mam taki pomysł, że na przykład... O! Teraz się zakończył jakiś event, tylko nie wiem jaki, nie wiem, jak on się nazywał. I co? Rainbow, Krampusi Medusi, Jezus, Bambini. Dostała jeszcze takosem! Dobra, dobra, ale niech sobie idzie. Ja zabieram to. Dostał śnieżką! Jeszcze jak czymś dostanie, to ja jestem w siódmym niebie. Co Rainbow? Co tu się dzieje? Rainbow Frigo Camelo? Ja nie wierzę. Co to jest? Moi drodzy, szkoda, że tego nie widzieliście, ale teraz jest jeszcze event tęcza i fajerwerków. Ale tutaj szło 7,5 miliona. 7,5 miliona, rozumiecie to? O nie, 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 nie. Czy powinienem... Szczęśliwy blok? O, tak, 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 tak. Na pewno. Daj, daj, daj. Daj lucky blocka. Bądź tak miły, adminie.
Za 15 milionów. Biorę, biorę, biorę. Moje, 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 moje. Nie, no gdzie on? Gdzie to idzie? Nie, no ludzie. Nie pozwolę, nie pozwolę. Chociaż teraz pójdą pewnie lepsze. To niech oni się biją o tego Lucky Blocka. Ała! Będę musiał rozwalić to. Dostaniesz, dostaniesz. To jest moje, czy... O, jest. Dobra, ja tutaj postawię moją, żeby nikt nie widział. Ale to i tak będzie napis. Patrzcie, gold, gold, balerina cappuccina. Co tu się dzieje na tym evencie? Ten event, z tego co mi się wydaje, nazywa się Admin Oszalał. No bo naprawdę admin oszalał. Admin to znaczy administrator, jeżeli by ktoś nie wiedział. Chociaż po co ja to mówię, jak coś by każdy to wiedział. 7 minut? Do czego? I czemu teraz nic tak... O, patrzcie. O, Pipi Kiwi. Ale czemu nie idą te nowe brainroty? O nie! I teraz będą jeszcze meteoryty spadać. Nie wierzę. Kurka! Ile tu się dzieje? Dobra, teraz mam... Jeszcze tego Rainbow Cata jest. Tak jest. Jest tak. Rainbow Cat, meteoryty, fajerwerki, oświecenie, Bombardilo Crocodilo, lawa, Rainbow i Lucky. Ile tego jest? Lava time! Ja nie wierzę, co tu się dzieje. I teraz wszystkie brainroty będą wychodzić z lawy. Czemu tu była taka przerwa długa? Gdzie jest w ogóle Bubble Machine? Zmienili pewnie z tamtym. Ktoś kradnie mi... O nie, o nie, gdzie on jest? Gdzie on jest? Co? Ktoś mi kradnie jako Cavallo Virtuoso? A gdzie ja go miałem? Tu. Kurka. Tak się wciągnąłem, że... Kurka. Myślałem, że stamtąd ukradnę. Co tu się dzieje? Jak to mówią, admin oszalał. Co tu się w ogóle dzieje, ludzie? Co tu się... Co on pisze, bo nie wiem. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. O jeju.
Patrzcie, szef Krabrakadabra. Tripi Tropi Gold. A jak tu się wali, to podobno będą wychodzić jakieś dobre pety, no. Co to? O nie, teraz już nie ma tych. Nie ma laki i nie ma... To jest moja wieżyczka? Czat. Aha, możemy pisać na czacie, co chcemy? <gasps> Lionel Kaktuseli, ale to. Ale lawowe. Dobra, to ja napiszę. Napiszę, no pisz, pisz, pisz. O, jest. Secret. Nie, kurczę. Tutaj. X. Dawaj, secret, secret, secret. Secret. Lawa Lionelli Kaktuseli teraz można sprzedać. Aha, nie, no faktycznie. Dawaj, właśnie. Zapomniałem, że teraz się sprzedaje inaczej. Sprzedaję, bo po co mi taki słaby? O, patrzcie, za 30 ileś... Nie, teraz nie ma jeszcze jakiegoś. Chyba fajerwerek nie ma teraz. Czy one już były usunięte wcześniej? Dobra. Jest. Ale tu się teraz dzieje. Ale tu się teraz... O, patrzcie, Burbololi loli loli. Dolfinita bananita. Salamino pinguino. A fajnie, że w ogóle teraz admin dodaje takie nowe postacie, bo pewnie... Moje, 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 moje. Nikomu tego nie oddam. Nikomu, nikomu, nikomu. Jest, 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 moje. Nie, nie. 3 minuty coś do czegoś tam. 3 minuty do czegoś. No, proszę, proszę. Albo nie, dobra. Jest. Mam to. I teraz sobie zabiorę to. O, Blueberry Octopusini z Nyan Catem. I jeszcze go. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Naprawdę admin oszalał. Na pewno. Co tu się... O, ja nigdy nie byłem na takim evencie, a teraz mogę to nagrać na filmie. What? Ale fajne. Ale już jednego nową postać widziałem jedną. Czyli Sigma Boy. Ma. O, jestem ciekawy. Dobra, tu będzie, tu będzie. Niech tutaj będzie. Patrzcie w ogóle. Niedługo może być Braingot. Tylko tu. O, Rainbow. Pipi kiwi. A mogę teraz kupić? Nie, bo nie mam miejsca. I teraz będą ciągle rainbowowe. Tak? Tak. No, jejku. Nie wiem.
O, nie wierzę. Dobra, co tu się dzieje, to ja naprawdę nie wiem. Flashing light. Co? Nie rozumiem. To będzie za 8 minut. To ci co? Ła! Kto tutaj? Nie, kolejny event się skończył. A no, ła, no kto tu postawił wieżyczkę? Gdzie w ogóle? Nie wierzę. No co jest? Nie wiem. Ty jesteś mój najsłabszy chyba, więc niestety będę musiał cię sprzedać. Bo to na event, to dla was, widzowie. Sprzedałem tego peta na event, widzowie. Brr, brr, patapim. Diamentowy. O, tutaj gangster futera criminalera. Lawowy. Bombombini Gusini! Wow! Moje, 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 moje. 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 Nie, no nie będzie nikt. Nie no, przy tym. Prezent? Jaki prezent? Jaki prezent? Co jest? Co jest? Co jest? Teraz się włączyły jakieś fajerwerki czy coś. Nie wiem. Co tu się w ogóle... Czemu jest czarny cały ekran? O! O, disco! Ta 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 re ta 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 ta. O, patrzcie, tańczę, tańczę. Tu, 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 ru, tu. A, tu, tu, tu. Tańczymy, tańczymy, tańczymy. Dobra, idź. Dobra. Specjalnie na tą okazję zrobię klona. O nie! Kolejny event się skończył. A ile będzie trwać to disco? A, jeszcze minutkę. To wytrzymamy, wytrzymamy, widzowie. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ło, ej, ale ładne otoczenie mapki. Co tam robi Tung Tung? Poczekajcie. Co tam robi Tralalero, Tralala, Tung Tung i Chimpanzini Bananini? Wy to widzicie? Ej, może będzie to Los Tralaleritos i może Los Chimpanzinitos i Los Tung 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 Sahuritos. Albo będzie normalnie. O, co się stało? Aha, dali mi ten efekt. Świetnie. Ej, to może będzie jakiś nowy... Ej, może jest jakiś nowy pet. Takie, ten.
O, patrzcie, Rainbow. Tata Sahur. Ja nie wierzę, co tu się dzieje. O, nie wierzę. Matko. Matko moja. Co tu się dzieje? Ne, P, P, P. Co? O! Wreszcie, czemu mi ta nie działa? Nie działa mi jednak. Ecco cavallo virtuoso. Ecco cavallo. Sprzedaję, sprzedaję to wszystko. Sprzedaję to. Nie, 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 no proszę, proszę cię. Nie, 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 no proszę. Nie, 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 wyjdź mi stąd. Co tu się dzieje? Co tu się jeszcze dzieje w ogóle? Nie, no co to jest? Co to jest? Tak, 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 tak. Tak, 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 tak! Nowy jest brainrot. Jest nowy brainrot. Jest nowy brainrot Trippi Troppi. Jakiś. Nie, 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 nie. Sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj. Szybko, szybko. Trippi Troppi. Trippi Troppi, tropa, tripa. O wow, co to w ogóle jest? A to jest chyba tęczowy miecz. Sigma Boy! O! Co tu się dzieje na tym evencie? Wiem, że to będzie chyba jeden z najdłuższych moich odcinków na kanale, ale to jest warte tego wszystkiego. Jeszcze niech w niego tacos walnie. Tacos. Nie. O! Co to jest? Co to jest? Muszę wchłonąć. O, co to jest? Ale tam Trippi Troppi szedł za 30 milionów. To Sigma Boy powinien być w moim indeksie teraz. Ej, co tak długo nie idzie? Ej, tutaj coś, jakby coś w Bubblegumie było. Myślałem, że jakiś nowy idzie. A to Pinguino Salamino, ale gold. Ja nie wierzę. O, tako! Tako prawie we mnie walnęło. Co tu się dzieje? Jakby tutaj będzie jakiś nowy brainrot, to ja od razu, nawet jak jakiś słaby, to ja od razu kupuję. Co tu się dzieje na tym evencie, to ja nawet... No przecież to jest... Sprzedam cię. O, już mam 5 bilionów. What?
Mogę tylko zapytać, co tu się dzieje? O, wreszcie, jest normalne. Nie wiem. Teraz idą same... Diamond szły teraz same. Jeszcze patrzcie. Bombardiro, Crocodilo i Sfimina, Bamina. Latają sobie. Jest tak. Nie wiem, czy widzicie te wszystkie eventy. Jest jeszcze jakieś disco. Na dole po prawej stronie są. Na ekranie. Patrzcie, poczekajcie. Ile? 30 sekund, dobra będzie. Patrzcie, ktoś tutaj się czai. A, to klon jest! A, czyli już wiem, co on chciał zrobić. Dam przykład na mojej bazie. O! Znowu coś z czatem mówi. Żebyśmy pisali. Ej, a może ten... Może admin się posłuchał. Może ten Tripi Tropi to był sekret. S, E, K, R, E, T. Szybko. No nie, nie, nie. Nie, nie. Nie ukradnij mi. Nie, no błagam. No co jest? No czyli teraz mam dwa wolne miejsca, kurczę. Nie lubię takich ludzi, naprawdę. Co? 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 Jest moje? Jest moje, jest moje. W ogóle czemu on wygląda tak dziwnie? Nie jest taki mocno pikselowy, no. Taki... Dobra, widzowie, to by było na tyle w tym odcinku, bo widzę, że już się eventy kończą, tylko teraz jest Lucky, więc pa pa!